Dzień dobry, cześć i czołem z pokładu EIC Polonia w relacji Warszawa Wschodnia, Wiedeń. Krótkie, szybkie przejście po składzie Polonii. Wagon restauracyjny.
You want me to go in first?
If you want, watch out behind you.
Piękny wagon restauracyjny, piękny. Dobra, 10 minut odjazdu jeszcze. Myślę, zdążymy przejść po składzie.
Standard, no. Polonia ma obieg z Morawią.
Myślałem, że się bardziej poznamy. Bliżej.
Podoba albo coś, nie, że mnie lubią, bo
Tu widzimy właśnie EP09 028, która przeprowadziła skład z Warszawy. A tu już na haku mamy czeską Skodę 380 006. City Elephant, Ostrawa, Mosty Jablonkowa. Nagramy odjazd. A tak propos. Witam, witam. Sobota 26. 26. 26 czy 25 dzisiaj? 25, przepraszam wszystkich. Tu kolega podpowiedział, że 25 dzisiaj. Witamy, witamy. No, nagramy skład Polonii. Potem jeszcze tutaj przyjedzie Sobieski. Sobieski z Wiednia. No i będzie łącznik. Dwa chyba pudła bodajże do Krakowa. No też może jak nam tutaj czas pozwoli, no to go nagramy, bo ja też potem mam swój pociąg. Jadę też tutaj trochę kółeczko porobię po Czechach. Dwudniowe. No jeszcze 5 minut odjazdu. No to póki co to poczekamy. No tutaj w międzyczasie jeszcze Trax z cysternami tutaj się nam wcisnął w kadr. Elegancko. Bohumin polecam każdemu. Tutaj naprawdę ruch towarowy jest bardzo, bardzo duży. Niekiedy idzie trafić co parę minut skład. Bo to wszystko z tamtej strony Ostrawa, Bohumin, Wrbice. Z drugiej strony jadą składy na południe, na Żylinę, no i na Petrowice Ukarwinę. Akiem 186 3 6 1.
O, już skład Polonii będzie odjeżdżał. No, z tej strony no niestety jest prześwietlony, jak sami widzicie. Będę się obracał za składem. Za lokiem. Bo naprawdę jest, światło jest, no, prześwietlony film. I z tej, i z tej. Ale może coś tam uwiecznimy. Ten ostatnie pudło to jest podsył. Ostatnie pudło podsył. Austriackie OBB. Dobra. No to nie wiem, no poczekamy na jeszcze może jakieś inne składy. Zobaczymy. Szanowni widzowie, ten materiał już jest 7-minutowy. No, czekając jeszcze tutaj na składy Sobieskiego, łącznik na Kraków i do Gdyni, no to film będzie miał nie wiem ile. Jak ja chcę jeszcze nagrać tam właśnie przejście po składzie, to ja nie będę tutaj wrzucał tego tutaj właśnie na ten film, tylko zakończę, a następny filmik wejdę właśnie ze składem Sobieskiego. To tymczasem dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia. Bohumin, sobota 25 maj 2019 roku. Intercity Przemo, Bohumin.